Autobus Scania Irizar i4 w pokazywanej wersji proponowany jest przez jego producenta na trasy międzymiastowych przewozów regularnych lub okazjonalnych. Może zabrać na pokład ponad 50 pasażerów, którzy dzięki wyposażeniu pojazdu podróżują wygodnie i bezpiecznie. Sylwetka pojazdu zachowuje wyjątkową stylistykę charakterystyczną dla tego modelu. Harmonijnie połączona z dachem olbrzymia szyba czołowa zapewnia kierującemu wyśmienite warunki obserwacji drogi przed autobusem. Dopasowane wymiarami do wielkości pojazdu lustra wsteczne dają możliwość swobodnej obserwacji sytuacji za autobusem. To, co się dzieje wewnątrz, kierowca może swobodnie widzieć w sporym lustrze wewnętrznym. Oprócz zerkania w to lustro, kierowca ma jeszcze na co patrzeć, bo deska rozdzielcza autobusu przywodzi skojarzenie z panelem sterowania Jumbo Jeta. Od czasu do czasu może też rzucić okiem na ekran komputera pokładowego, który obok informacji o stanie i funkcjach podzespołów pojazdu służy także jako ekran systemu nawigacji. Autobus napędzany jest 9-litrowym silnikiem o mocy 280 koni mechanicznych. Zastosowano w nim opracowany przez Scanię system wtrysku XPI oraz recyrkulację spalin z ich przechładzaniem. Dzięki temu silnik pracuje w klasie czystości spalin EEV, czyli pojazd należy do niezwykle przyjaznych dla środowiska. Ale jest także podporządkowany potrzebom pasażerów, którzy podróżują wygodnie w indywidualnych fotelach wyposażonych w zintegrowane pasy bezpieczeństwa. W testowanym autobusie dla zachowania warunków odpowiadających jego codziennej eksploatacji na ich miejscach umieszczono odpowiedni balast. Fotele mają możliwość regulacji, co łatwo pozwala znaleźć wygodną pozycję. Wsiadanie do autobusu ułatwia system obniżania nadwozia. Autobus przyklęka całym bokiem, przez co zarówno w pojedynczych drzwiach przednich, jak i dwuskrzydłowych tylnych stopień wejściowy znajduje się nisko nad podłożem. Z myślą o niepełnosprawnych zainstalowano windę i przewidziano obszerne miejsce na ustawienie wózka inwalidzkiego. Dużo miejsca jest też na bagaże podróżujących. Pojemność bagażników sięga 3,5 metra sześciennego. Również w tych przestrzeniach dla potrzeb testu drogowego umieszczono balast. Irizar jest bardzo sprawny na drodze. To zasługa odpowiednio dobranego silnika i automatycznej skrzyni biegów. Bezpieczniejszą jazdę zapewnia system stabilizacji toru jazdy ESP. Z kolei o szybkie wytracanie prędkości dbają nadzorowane elektronicznie hamulce z układem wspomagania ruszania pod górę. W prezentowanej dwuosiowej wersji Scania Irizar i4 może śmiało obsługiwać regularne linie międzymiastowe. Zapewnia pasażerom wygodną podróż w klimatyzowanym wnętrzu, jest przyjazny dla środowiska, a przy tym nie może zostać niezauważony poprzez swój charakterystyczny wygląd.